And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, tutaj LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail oraz biedny, połamany Jiaoqiu. Lecimy dalej z tłumaczeniem fabuły głównej, ale jednak dalej pobocznej, czyli Continuance Quest z aktualizacji dwa kropka pięć związanych z festiwalem Wardens. No, ostatnio Jiaoqiu się połamał, mieliśmy trochę jego przeszłości, moje serce się połamało. Mam nadzieję, że nie połamie się bardziej i, i tak naprawdę, no co mogę wam więcej powiedzieć. Lecimy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio. Jiaoqiu pyta, czy w ogóle Hoolay może poczuć e, respekt do kogoś, skoro nie ma serca. Oczywiście, że tak, bo wyczułem w tobie zapach mojego gatunku.
Of course, because I caught a whiff of my own kind in you.
Niestety ostatecznie nadal jesteś słabym lisem.
Unfortunately, in the end goes.
Jak głosi Wolf's Creed, podaruj wilkowi ślepy zaułek, gdzie powstają nowe ścieżki.
Gift the wolf a dead end, where new paths arise. Raise him to a doomed fate where satiation lies.
Podnieś go do skazanego na zagładę losu, gdzie jest nasycenie.
The cowards in forgotten corners meet their unworthy demise.
Tchórze w zapomnianych zakamarkach spotykają swoją niegodną śmierć. Jednak odważni w brutalnych bitwach obejmują swoją wieczną nagrodę.
Yet the valorous in brutal battles. If that's why I'm keeping you alive for now.
Dlatego na razie trzymam cię przy życiu. Chcę ci pokazać, jak Borisin naprawdę szanuje swoich wrogów.
I want to show you how Borisin truly respect their enemies.
Ha, czyli on jest swoim wrogiem. Myślałam, że będzie przydupasem.
We will consume your flesh and blood, nourishing our own.
Zjemy twoje ciało i krew, odżywiając nasze własne. Zmiażdżymy twoje nadzieje i marzenia, torując drogę dla naszego polowania.
We will crush your hopes, clearing a path for our hunt.
Twoje słabe dusze będą świadkami nowej przyszłości.
Souls will witness a new future. A future that belongs to me.
Przyszłości, która należy do mnie. Mój panie, otrzymaliśmy wiadomość.
My lord, we received a message.
Nasze porozumienie w Stargazer Navalia zostało odkryte.
Our arrangement at Stargazer Navalia has been discovered. We must act quickly.
Musimy działać szybko. To mnie wcale nie zaskakuje.
That doesn't surprise me at all.
Muktok, co to za hałas?
Moktok. What?
To Sky Splitter!
It's the Sky Splitter.
To statek, na którym odbędzie się Wardens!
The ship that the war dance will be held on is about to set off.
Zaraz odpłynie!
The Skyfaring Commission will clear the air routes.
Skyfaring Commission oczyści szlaki powietrzne. A jeśli nasze starskipy spróbują uciec, zostaniemy zauważeni.
If our star skiffs try to escape, we'll be spotted.
Calm down, Moktok.
Uspokój się, Muktok. Spójrz na siebie.
Look at you now, hiding and fearful.
Chowasz się i boisz. Gdzie jest twoja godność, Borisin?
Where is your Borisin?
Jak powiedziałem, poświęciłbym swoją godność za twój powrót.
As I said, I'd sacrifice my dignity for your return.
Dopóki możesz wrócić na, do naszego stada Borisin, wciąż jest nadzieja.
As long as you can come back to the Borisin packs, their hope.
Nadzieja? Borisin zapomnieli o wyznaniu wilka.
The Borisin have forgotten the wolf's creed.
Słabe stworzenia pokładają nadzieję w silnych, ale silni wywalczają sobie drogę na zewnątrz.
Weak creatures put their hope in the strong, but the strong fight their way out. Bringing me back instead of choosing a new master only proves the decline of our pack.
Sprowadzenie mnie z powrotem zamiast wybrania nowego pana tylko dowodzi upadku naszego stada. A co do proroka, który zmanipulował cię, żebyś mnie uratował, to jest po prostu kłamcą, próbującym wykorzystać potomstwo Durana.
And as for the prophet who manipulated you into saving me, he's just a liar trying to use Duran's...
Muktok, pozwól, że opowiem ci, jak Borisin dojdą do władzy.
Moktok, let me tell you how the Borisin will rise to power.
Nie będziemy się chować jak szczury na ulicach Xianzhou. Będziemy żarłocznymi wilkami, chodzącymi pośród stada jagniąt z obnażonymi kłami.
We won't hide like rats in the streets of the Xianzhou. We will Ravenous walking amongst a herd of...
Damn, ale wizja. Taka mroczna. Ale wielki Warhead! Naszego stada tu nie ma! Nie możemy iść na wojnę w ten sposób!
Our packs are not here.
Naszego stada tutaj nie ma?
Wherever I go, everyone is the pack.
Gdziekolwiek pójdę, jest moje stado. Odejdź! Nie zbliżaj się do mnie! Nie!
We're the apex predators at the top of the hierarchy.
Muktok. Jesteśmy drapieżnikami pierwotnymi znajdującymi się na szczycie hierarchii. No, powiem wam, że nie sądziłam, że po pierwsze Hoolay ma takie zdolności, że potrafi jednym ugryzieniem kogoś y, przemienić w Borisin, czy nie wiem, uaktywnić tą linię krwi. Nie, nie wiem nawet, jak to wytłumaczyć, co on zrobił w tym momencie. Ale nie sądziłam, że on coś takiego potrafi, a po drugie, czy widzieliście, jak Jiaoqiu najpierw na to... W ogóle zauważyłam też, że Jiaoqiu tak patrzył na niego i na tą ofiarę z takim rozbieganym wzrokiem, nie wiedział, na kogo patrzeć, czy na Hooleya, czy na tego typka. A potem on odwrócił, najpierw patrzył na tą masakrę, a potem odwrócił wzrok z takim mm, Jezu, cudowny on jest. I przykro mi się patrzy na to, co oglądam teraz. I tłumaczę w ogóle. Jako wilki tworzymy strach.
As wolves, we create fear.
Nie stajemy się jego sługami.
We don't become servants to it. If you're blind to the path, I will be the crimson moon that lights the way for you.
Jeśli jesteś ślepy na ścieżkę, będę szkarłatnym księżycem, który oświetli ci tę drogę. Pa, zaraz młodemu, kurde, wpiernicz. A nie, dobra, poszedł dalej. Już myślałam, że jemu tam psz, coś zrobi. Podziel się moją krwią z naszymi braćmi.
Share my crimson blood with our brethren.
Użyj jej, aby zarazić tych foksianów i wzbudzić strach w ich sercach.
Use it to infect those Foxians and strike fear into their hearts.
He, co? Podziel się moją krwią z naszymi braćmi? Użyj jej, by zarazić tych foksianów? Czyli jak foksian wypije krew, dostanie krew Borisin, to się przemieni? Okej, ciekawe. Dobra informacja.
Now, devious monkey, come out and face me.
Teraz, ty przebiegły małpiszonie, wyjdź i staw mi czoła. Nie, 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 proszę nie mówcie, że to jest Moza. Zrobię to, uwaga.
Jiaoqiu.
Co cię podkusiło, by otworzyć te drzwi?
Moza.
Moza, uciekaj!
Run.
Mm. Boli mnie serce? Kocham ten voice acting, który to był. On jest taki... Moza z kolei jest taki przejęty, a Jiaoqiu jest połamany i, i, i ostatk ostatkiem sił próbuje mu powiedzieć, żeby uciekł.
Jiaoqiu.
Moza. Run.
No, serce mi się łamie.
Nie, on nie może uciekać, ty też nie.
He can't run, and neither can you.
Przybyłeś we właściwym czasie, małpo Yaoqing.
You've come at the right time, Monkey of the Yaoqing.
Powiedz swojemu generałowi. Powiedz jej, że rozpętam tu masakrę, topiąc Xianzhou Luofu we krwi.
A massacre, drowning the Xianzhou
Od tej chwili wilki noszące moją krew będą polować na każdego na ulicy, żerując na wyznawcach tego diabelskiego łucznika.
From this moment on, wolves bearing my blood will hunt on every street, feasting on the follow. Follow me, my We shall stride among the prey.
Podążajcie za mną, moje szczeniaki. Będziemy kroczyć wśród zdobyczy. Podaruj wilkowi ślepy zaułek, gdzie powstają nowe ścieżki. Podnieś go do skazanego na zagładę losu, gdzie jest nasycenie. Tchórze w zapomnianych zakamarkach spotykają swoją niegodną śmierć. Jednak odważni w brutalnych bitwach obejmują swoją wieczną nagrodę. O kurczę, Wardens.
Do you hear that?
Słyszysz to? Huk armat przywołuje we mnie wszystkie wspomnienia minionych bitew.
The rumble of the cannons. It brings my return will bring back the Wolf's In my own way, I shall save our weakened pack and restore it to its former glory.
Mój pierwotny przywódca Wolf's Creed na swój sposób uratuje naszą osłabioną watachę i przywrócę jej dawną świetność. No nie strasz, nie strasz. Mmm, wracamy na perspektywę March, tego jeszcze nie było. Wardens zaraz się zacznie. Sky Splitter.
Oh.
Wow, salwa armatnia Sky Splitter jest naprawdę głośna.
Oh, the Sky Splitter Sky Salute is really loud.
Czy tak naprawdę wygląda właśnie Wardens?
So this is what the war dance is actually like?
Czuję, że zaraz pękną mi bębenki.
I feel... Well, how could they expect to attract people to come and watch if they didn't make a huge spectacle?
Cóż, jak mogliby oczekiwać, że przyciągną ludzi, którzy przyjdą i obejrzą, jeśli nie zrobiliby wielkiego widowiska?
March, you haven't forgotten what you came to do, have you?
March, nie zapomniałaś, po co tu przyszłaś, prawda? Jestem tutaj, aby pełnić funkcję Ring Master w imieniu mistrza Yanqinga.
As a representative of the Xianzhou Luofu, I will defeat all cha- like you're all fired up.
Jako przedstawiciel Xianzhou Luofu pokonam wszystkich pretendentów. O to chodzi. Brzmisz, jakbyś była cała podniecona.
Just keep your legs from shaking so much, it would be more convincing, March.
Gdybyś tylko mogła powstrzymać nogi przed tak dużym trzęsieniem się, byłoby to bardziej przekonujące, March.
As the disciple takes the toil of their master.
Jak głosi przysłowie, uczeń bierze na siebie trud swojego mistrza.
Remember, you are here under the identity of a Luofu swordmaster, taking the place of your no-good Master Yanqing as the ringmaster.
Pamiętaj, że jesteś teraz pod tożsamością mistrza miecza Luofu, zajmując miejsce swojego nic nie wartego mistrza miecza Yanqinga, jako mistrza Ringmaster. Ja ci dam nic nie wartego Yanqinga. Ale co mam zrobić, jeśli mój przeciwnik w tej rundzie jest super utalentowany i po prostu zetrze mnie z powierzchni ziemi w ciągu kilku sekund?
But what am I supposed to do if my opponent for this round is super talented and just wipes the floor with me in seconds? I'm still a beginner in swordplay.
Nadal jestem początkującą szermierką.
I don't know where I got the confidence when I agreed to help General Huaiyan.
Nie wiem, skąd wzięłam pewność siebie, gdy zgodziłam się pomóc generałowi Huayenowi. No dalej, nie ma czym się martwić.
Come on, there's no need to worry about that.
Jeśli zostaniesz pokonana, twój przeciwnik będzie musiał odpowiedzieć przede mną.
If you're defeated, then your opponent shall have to answer to me. Although, if that happens, the honor and the glory of the Xianzhou Luofu shall all be taken by the Zhuming.
Chociaż, jeśli tak się stanie, honor i chwała Xianzhou Luofu zostaną zabrane przez Zhuming. <laughs> Mistrzyni Yunli, proszę, zaraz wezmę udział w zawodach.
Uh, Master Yunli, please, I'm about to compete.
Czy możesz powiedzieć coś, co doda mi trochę pewności siebie?
Can you say something that will give me a little confidence? March, about the great storms that you, Nameless of the Express, have weathered along your many journeys.
March, pomyśl o wielkich burzach, które ty, Nameless z Ekspresu Astralnego, przetrwałaś podczas swoich licznych podróży. Nie ma wątpliwości, że stawiłaś czoła o wiele bardziej przerażającym wrogom niż twoje przeciwnicy tutaj dzisiaj, prawda?
There's no doubt that you have faced far more terrifying enemies than your opponents here today, right?
Czy nie czujesz się o wiele bardziej zrelaksowana patrząc na to w ten sposób?
Don't you feel a lot more relaxed looking at it that way?
No to ruszajmy w takim razie.
I've trained hard in the art of swordplay over these few days.
Przez te kilka dni ciężko trenowałam sztukę szermierki. Czas, żebym weszła na ring i udowodniła swoją wartość.
Time for me to get in the ring and prove myself.
No to chodźmy.
Let's go, Master Yunli.
Mistrzyni Yunli, myślę, że nie jestem jeszcze w pełni gotowa.
I don't think I'm completely ready. March?
March, nie ma czegoś takiego jak całkowicie gotowa.
There's no such thing as completely ready.
O kurde, nowa mapka, jeszcze tu nie byłam. No tu nie ma okna, ale o, jesteśmy w chmurach, fajnie. O.
I was informed of your arrival by Madame Yukong and came to greet you personally.
Yukong poinformowała mnie o twoim przybyciu i przyszłam osobiście was powitać.
The news that you will be the ringmaster in place of Lieutenant Yan Qing has been made public, Miss March.
Wiadomości, że zostaniecie Ringmaster zamiast porucznika Yan Qinga, została ujawniona, panno March. Właśnie teraz, gdy przechodziłam obok sali uczestników, usłyszałam, jak wszyscy rozmawiają o tej nowinie.
Just now, as I passed the contestants' hall, I overheard them all discussing this news. The most common question I heard was, who is March seventh?
Najczęstszym pytaniem, jakie słyszałam, było: kim jest March Seven?
If they ask you this, how will you introduce yourself?
Jeśli cię o to spytają, jak się przedstawisz? Masz coś przygotowanego?
Do you have something prepared?
March Seven, uczennica Yan Qinga.
I am a disciple of Lieutenant Yan Qing.
Jestem uczniem porucznika Yan Qinga. To znaczy, technicznie jestem również uczniem wielkiego generała Jing Yuana.
That means that I'm also technically a grand disciple of General Jing Yuan.
Kiedy tak to ujmiesz, to jestem naprawdę ważną osobą.
Put it like that, I'm actually a
Ech, całkowicie pominąłeś moje imię.
completely left my name out.
Jakie to niegrzeczne.
How rude.
No, no trochę tak, przyznaję.
<laughs> I see you are both quite relaxed.
<laughs> Och, widzę, że jesteście obie całkiem zrelaksowane.
Impressive!
Imponujące, biorąc pod uwagę niebezpieczeństwo, z jakim się zmierzycie.
Danger you face.
Ej, ona tak powiedziała, jakbyśmy mieli z całym hulejem walczyć.
Miss Yun Li's contestant information was registered for the War Dance a long time ago.
Informacje o uczestnictwie Miss Yunli zostały zarejestrowane dla Wardens dawno temu.
However, as a last-minute entry, the Skyfaring Commission has taken care of the necessary procedures for you, Miss.
Jednak w ramach zgłoszenia w ostatniej chwili Skyfaring Commission zadbało o niezbędne procedury dla ciebie, Miss March Seven.
Please, follow this path.
Proszę, podążaj tą ścieżką.
The contestant hall is just up ahead.
Hala uczestników jest tuż przed nami.
Thank you, Miss Xikui.
Dziękuję, panno Xikui.
Come, let's take a look around the contestant hall.
Chodź, rozejrzyjmy się po sali uczestników. No już się rozglądam dobrze. Na razie dość szaro.
So,
To jest hala zawodników w takim razie.
this is the contestant. Oh, there are so many people!
Jest tutaj tak dużo ludzi.
March, before the war dance begins, allow me to give you one more lesson.
March, zanim zacznie się Wardens, pozwól, że udzielę ci jeszcze jednej lekcji.
My grandfather always told me that a weapon mimics its master.
Mój dziadek zawsze mi mówi, że broń naśladuje swego pana. Oznacza to, że broń danej osoby będzie odzwierciedlać jej nawyki i osobowość.
That means that a person's weapon will reflect their habits and personality. You've seen me wield old metal before, haven't you?
Widziałaś, jak władam Old Metal wcześniej, prawda? Powiedz mi, co zaobserwowałaś z tego?
Now, what did you observe from that?
Miss Yunli, masz naprawdę ognisty temperament.
Waving around such a giant weapon.
Wymachując tak gigantyczną bronią, mistrzyni Yunli woli używać miażdżącej siły niż strategii.
Master Yun Li favors using overwhelming force, so you're not wrong.
Nie mylisz się.
My battle style has always been simple and effective.
Mój styl walki zawsze był prosty i skuteczny. Jedno cięcie, no i po wszystkim.
One cut, and it's over.
Obserwowanie broni, której używa twój przeciwnik, ocena, w jakich umiejętnościach walki się wyróżnia i gdzie leżą jego słabości, jest kluczem do zwycięstwa w bitwie.
Observing the weapon that your opponent uses, assessing what kind of battle skills they excel at, and where their weaknesses lie, is the key to victory in battle.
Na przykład szokująco ciężki miecz, taki jak mój, ewidentnie nie nadaje się do długiej, przeciągającej się bitwy.
A shockingly heavy sword like mine, for example, is obviously not suited for a long, drawn-out battle. So, it would be best to find a way to drag the battle out.
Najlepiej byłoby więc znaleźć sposób na przeciągnięcie bitwy.
Why would you tell me your weakness?
Dlaczego miałabyś mi zdradzać swoją słabość? Mm, bo jest miła i może na nią trafisz i nie chcę zrobić ci siary? To jedyny sposób, aby mieć pewność, że stoczymy uczciwą walkę, nie uważasz?
That's the only way to ensure that we have a fair fight, don't you think?
Nie chcę przecież, żebyś przegrała z kimś innym.
I don't want to see you go and lose to someone else, after all.
Mm, no powiedzmy, że ją lubię. Teraz jest idealna okazja, aby nauczyć się oceniać swoich przeciwników.
Now is a perfect opportunity to learn how to evaluate your opponent. Let's use the people here in the contestants' hall to practice.
Wykorzystajmy ludzi tutaj w sali zawodników do ćwiczeń. Jeśli znasz siebie i swojego wroga, nie przegrasz w setkach bitew.
If you know yourself and know your enemy, know myself and know the enemy.
Poznaję siebie i swojego wroga. Zastanówmy się, kogo powinnam najpierw zapytać?
Who should I ask first?
Dobra, ogólnie przeczytałam, że wszystkie dialogi tutaj serio są na zasadzie a poobserwujmy, a ten ma długi miecz, a ten ma krótki miecz, a ten ma ciężki miecz. Ja nie będę tego czytać wam, to jest absolutnie zbędna wiedza, kto ma jaki miecz i to nie wiem po co nam to jest. Taki mały zapychacz, to pozwolicie, że pominę.
Uh, the first round of the war dance is about to begin.
Pierwsza runda Warden zaraz się zacznie. Czy czujesz się dobrze, March?
Are you feeling okay, March? Me?
Ja? Tak, wszystko w porządku.
I'm fine.
Gdy tylko zobaczyłam wszystkich tych ludzi zebranych tutaj, nagle poczułam się trochę bardziej zrelaksowana.
As soon as I saw these people gathered here, I suddenly felt...
Wszyscy ci uczestnicy wydają się bardzo wiarygodni. Patrząc na tych uczestników, nagle poczułam się dużo spokojniejsza.
Looking at these contestants, I suddenly feel a lot calmer for some... I understand why you wanted me to know myself and know my enemy.
Rozumiem, dlaczego chciałaś, abym poznała siebie i swojego wroga. Nie czujesz się już tak zdenerwowana jak wcześniej.
I don't feel as nervous. So, do you want to go out and see the ring?
Więc chcesz wyjść i zobaczyć już ring? Chcę zobaczyć, jak wygląda ring, no, chodźmy.
I knew it!
Wiedziałam. No to chodźmy.
Let's go.
Uuu, o kurde, w sumie wygląda serio majestatycznie. Nawet lepiej niż się spodziewałam.
If we walk through here, we'll be able to see the War Dance's official venue.
Czuję... Jeżeli przejdziemy tędy, będziemy mogły zobaczyć oficjalną siedzibę War Dance. Nie, no te tutaj te salwy takie strzelające wygląda majestatycznie, że to był kiedyś serio ten statek taki wojskowy, o. O, to były żurawie!
Wow, so this is what it's like from the spectator seat?
Wow, więc tak wygląda to z-, dla miejsca dla widzów. Spójrz tam, to jest ring, na którym będziemy stać.
Look over there. That's the ring we'll be standing on. Master Yunli, I...
Mistrzu Yunli, ja znów się denerwuję.
I'm getting nervous again.
Czy naprawdę mogę to zrobić?
Well, too late for nerves now.
Już za późno na nerwy. Już prawie czas.
It's almost time. Almost time for what?
Już prawie czas?
Uuu, pierwszy dzwonek.
As soon as I think about the mission General Huaiyan gave me, oh, my heart starts racing like crazy.
I jakby tylko pomyślę o misji, którą dał mi generał Huayen, moje serce zaczyna walić jak szalone. Co mam zrobić, mistrzu Yunli?
What do I do? It's when it stops beating that we need to worry.
To wtedy, gdy przestaje bić, powinniśmy się martwić. Po prostu wchłoń atmosferę i przygotuj się.
<laughs> Take in the atmosphere, and I have to leave for a moment and do some inspections around the ship.
Muszę wyjść na chwilę i zrobić kilka inspekcji wokół statku. To również było częścią rozkazów dziadka.
This was also part of Grandpa's order.
No, zostaniesz sama, ktoś cię porwie.
I wonder how Master Yanqing is doing over there.
Ciekawe, jak tam sobie radzi mistrz Yanqing.
Hey, focus.
Hej, skup się! I teraz lecimy na perspektywę Silusa. Nie wiem, czy mam wrażenie, czy to w tym odcinku tak zmieniała często perspektywy, czy ostatnio po prostu.
General, report!
Generale, raport.
The teams are in position, and Skyfaring Commission has taken control of the Starskiff lanes.
Zespoły są na pozycjach, a Skyfaring Commission przejęło kontrolę nad liniami Starskiffów. Aktywuj wszystkie żurawie i każ im przeskanować każdą osobę wchodzącą do portu i wychodzącą z niego.
Coming in and out of the port.
Zachowuj czujność przez cały czas.
Remain vigilant at all times. Any suspicious movements must be suppressed as quickly as possible before the situation gets out of hand.
Wszelkie podejrzane ruchy muszą zostać stłumione tak szybko, jak to możliwe, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Tak, generale.
Yes, General.
You two, follow me.
Yanqing, Silus, podążajcie za mną. No dobra, dobra, idziemy. Już zaczyna krzyczeć.
Moza's signal's nearby, but we lost contact just a moment ago.
Moza ma sygnał, ale przed chwilą straciliśmy kontakt.
Did that mean...
Czy to może oznaczać...
It will be fine.
Będzie dobrze.
Cloud Knights, search for the target.
Cloud Knights, szukajcie celu. A gdzie jest szukajcie celu? O, tu. <gasps> To on! Leży na podłodze, wyrzucili go z baru.
All of you, get out of my way.
Wszyscy, zejdźcie mi z drogi. Czy to są Borisin w przebraniu? Czemu oni go wyrzucili gdzieś? To Moza. Generale, spójrz tam. Poczekaj.
Wait.
Nie podchodź bliżej.
Don't go any closer.
Co, Moza jest toksyczny?
General, I failed you.
Generale, zawiodłem cię. Ten wściekły pies zostawił mnie tutaj jako...
That mad dog left me here as...
pułapkę? Deklaracja wojny.
Declaration of war. That's right.
Zgadza się.
I've urged to slit his throat all this time.
Przez cały ten czas powstrzymywałem się od podrżnięcia mu gardła. Cóż, Lord Hoolay rozkazał nam tu zostać, żeby zobaczyć.
Well, Lord Hoolay ordered us to remain here, just to... If you, the great Merlin's mortal enemy of the Borisin, are able to join him in a little hunt,
Jeśli ty, wielka Merlin's Claw, śmiertelny wrog Borisin, będziesz w stanie dołączyć do niego w małej grze myśliwskiej.
Hunting is not a game.
Polowanie to nie gra, to walka na śmierć i życie.
It is a battle of life and death.
Jesteście gotowi na śmierć?
Are you ready for your death?
Obrzydliwości?
Abomination? Moze, are you okay?
Moza, wszystko w porządku? Ja nie byłem w stanie uratować Jiaoqiu.
I wasn't able to save Jiaoqiu.
Hoolay był bardziej przebiegły i potężny niż mogłem sobie wyobrazić.
Hoolay was more cunning and powerful than I imagined.
Tell me, how is he planning to declare this war against me?
Powiedz mi, jak zamierza wypowiedzieć mi tę wojnę? Poprzez pojedynek jeden na jeden?
One-on-one duel?
Albo poprzez wymianę zakładników może?
Or with a hostage exchange, maybe?
Hoolay is planning on attacking the bustling streets of the Xianzhou Luofu.
Hoolay planuje atak na ruchliwe ulice Xianzhou Luofu.
What did you just say?
Co ty przed chwilą powiedziałeś?
Impossible.
Niemożliwe! Nawet jeśli są jeszcze tajni Borisin, których nie wywęszyliśmy, Hoolay nie może mieć więcej niż kilkadziesiąt osób.
Even if there are still undercover Borisin that we haven't sniffed out, Hoolay can't have more than a few dozen people. How is he planning on simultaneously attacking the streets of the Xianzhou Luofu?
Jak planuje jednocześnie atakować ulice Xianzhou Luofu? Ma asa w rękawie.
He has an ace up his sleeve.
Ciało Hooleya nosi znamiona zarazy przekazywane z pokolenia na pokolenie Borisins.
Hoolay's body holds a plague mark passed down through generations of Borisin.
Widziałem na własne oczy, jak przemieniał Foxiana w Borisin Wolf Trooper.
I've seen him convert a Foxian to a Borisin wolf trooper with my own eyes. This is Hoolay's declaration of war.
To jest deklaracja wojny Hooleya. Jego krew może sprawić, że Foxianie szybko się przemienią i stracą rozum.
His blood, it can cause Foxians to rapidly transform and lose their minds. He has passed his blood to his minions and is planning to spread it across the Luofu and stir up panic.
Przekazał swoją krew swoim sługom i planuje rozprzestrzenić ją w Luofu i wywołać panikę. Jezu, dobrze, że nie dał tej krwi Jiaoqiu, bo bym zmarła na tym fotelu. Natychmiast ewakuujcie wszystkich Foxianów.
Contact the Skyfaring Commission and the Cloud Knights right away.
Skontaktuj się natychmiast z Skyfaring Commission i Cloud Knights.
Have them enforce a traffic ban and order all Foxians to remain indoors until further notice.
Niech wprowadzą zakaz ruchu i nakażą wszystkim Foxianom pozostanie w domach do odwołania. A, a do domu nie mogą wejść z buta? W chwili, gdy widzisz, że twój wróg wypowiedział wojnę, oznacza to, że już rozpoczął działania.
It means that they have already begun to take action.
But if Hoolay succeeds in getting this panic to spread,
Ale jeśli Hooleyowi uda się rozprzestrzenić tę panikę...
Do you remember what I told you before?
Czy pamiętasz, co ci wcześniej powiedziałam? Polowanie polega na myśleniu w ten sam sposób, w jaki myśli twoja ofiara, a nie tylko bezmyślnym gonieniu za nią.
Hunting is about thinking the same way as your prey, not just mindlessly chasing after them.
Hoolay chce, żeby wszyscy na Luofu popadli w panikę.
What Hoolay wants is to see everyone on the Luofu descend into panic.
Chcemy, żebyśmy stracili rozum i zmarnowali nasze ograniczone siły robocze, przeszukując każdy cal Luofu w poszukiwaniu oznak ataku, aż sami się wyczerpiemy.
He wants to see us lose our minds and waste our limited manpower scouring every inch of the Luofu for signs of an attack until we exhaust ourselves. The Yaoqing love to play.
To jest gra towarzyska, w którą uwielbiają grać mieszkańcy Yaoqing.
They hide an object under one of several bowls, then move the bowls around and have you guess which one the object is underneath.
Chowają jakiś przedmiot pod jedną z kilku misek, a potem przesuwają miski i każą zgadnąć, pod którą z nich znajduje się dany przedmiot.
The way I see it, this is all nothing more than misdirection.
Tak ja to widzę. To wszystko jest po prostu wprowadzeniem w błąd. Bez względu na to, co zrobi Hoolay, jest jedna prawda, której nie możemy zmienić.
No matter what Hoolay does, there is one truth that cannot be changed.
Jest uwięziony na pokładzie Xianzhou Luofu.
He is trapped aboard the Xianzhou Luofu.
Jedynym sposobem na ucieczkę jest znalezienie statku.
The only way for him to escape is to find a ship.
A jedynym statkiem, który jest w stanie dostrzec, jest... Czyli jego jedyną opcją jest Sky Splitter?
W tej chwili jedynym statkiem, który mógłby zobaczyć, jest Sky Splitter.
Right now, the only ship he'd be able to see is the Sky Splitter.
Kurde, Silos mówi, rzadki widok. W jego oczach ten statek jest pełen niezliczonych zakładników.
In his eyes, that ship is full of countless hostages.
To byłoby dla niego najlepsze miejsce, do którego mógłby się udać.
That would be the best place for him to go. So, that will also be our final battle.
Więc to również będzie nasze ostateczne pole bitwy.
But if we're wrong about this, if he goes somewhere else, or if he does as he said he would, and his minions infect the Foxians everywhere with wolf blood, what do we do then?
Ale jeśli się mylimy, jeśli pójdzie gdzieś indziej albo zrobi to, co powiedział, a jego słudzy wszędzie zarażą Foxianów wilczą krwią, co wtedy zrobimy?
Are we just supposed to abandon those less likely locations?
Czy mamy po prostu porzucić te mniej prawdopodobne lokalizacje? To kolejna lekcja, której musisz się nauczyć poza szermierką.
This is another lesson that you must learn outside of swordplay. Weighing your options and making a decision.
Rozważanie opcji i podejmowanie decyzji. Zawsze są pytania, które sobie zadajemy, ale nigdy nie będziemy w stanie na nie odpowiedzieć.
There are always questions that we will ask ourselves, but never be able to answer. Before making a decision, we must destroy any hesitation that we are holding on to.
Zanim podejmiemy decyzję, musimy pozbyć się wszelkich wątpliwości, a gdy już podejmiemy decyzję, musimy pozbyć się wszelkich żali.
Once we make a decision, we must fight off. There is a chance that we will make the wrong decision and allow our allies to be sacrificed in vain.
Istnieje szansa, że podejmiemy złą decyzję i pozwolimy, aby nasi sojusznicy poświęcili się na próżno.
There is a chance that we will predict our enemy's movements correctly, yet underestimate in battle.
Istnieje też szansa, że poprawnie przewidzimy ruchy naszego wroga, ale nie docenimy jego siły i zostaniemy przytłoczeni w bitwie.
But being lost in hesitation and failing to take any action will always be more harmful than taking the wrong path.
Ale zagubienie się w wahaniu i niepodjęcie żadnych działań zawsze będzie bardziej szkodliwe niż podążanie złą drogą. Musimy podjąć decyzję bez względu na wszystko.
We must make a decision. Everyone, listen up.
Słuchajcie wszyscy. Osobiście przejmuję dowodzenie na Starskiff Haven, ewakuuję ludzi i przygotuję się na wszelkie możliwe ataki.
I will personally take charge of Starskiff Haven, evacuate the people, and prepare for any possible attacks.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby zapewnić bezpieczeństwo na ziemi.
I will do my best to ensure that things are safe on the ground. Nameless, please lend us your strength as you did when the Ambrosial Arbor was reborn.
Silus, proszę użycz nam swojej siły, tak jak to zrobiłeś, gdy Ambrosial Arbor się odrodziło. Potrzebuję, abyś ty i Moza poszli na poszukiwania Jiaoqiu.
I need you and Moze to go in search of Jiaoqiu.
O Boże, czyli to, to złamie mi serce. Muszę, pójdę tam osobiście. Zostaw to mnie.
General, please entrust me with the safety of the Sky Splitter.
Generale, proszę powierzyć mi bezpieczeństwo Sky Splitter.
I was originally meant to participate in the tournament, so now it is only right that I return to the Sky Splitter.
Pierwotnie miałem wziąć udział w turnieju, więc teraz słuszne jest, abym wrócił do Sky Splitter.
If Hoolay does come to attack the Sky Splitter,
Jeśli Hoolay rzeczywiście zaatakuje Sky Splitter... Poruczniku Yanqing, proszę go tam przetrzymać, dopóki nie przybędę.
Lieutenant Yanqing, I need you to hold him there until I am able to arrive. Please rest assured, General.
Proszę być spokojnym, generale.
If he dares step foot on the Sky Splitter, I, Yanqing, swear on the blade in my hands that he shall not escape.
Jeśli odważy się postawić stopę na Sky Splitter, ja, Yanqing, przysięgam na ostrze w moich rękach, że nie ucieknie. Gdy Cloud Knights wyruszyli w różne miejsca, szybko zaczęli odgradzać obszary i rozpoczynać inspekcje. W tym czasie Cloud Knights czekają na formację w Exalting Sanctum.
Cloud Knights, the Borisin have arrogantly decided to challenge us on Xianzhou territory.
Cloud Knights! Borisin arogancko postanowili rzucić nam wyzwanie na terytoriach Xianzhou.
They vow that they will unleash a bloodbath along the streets of the Xianzhou.
Przysięgają, że rozpętają krwawą rzeź na ulicach Xianzhou.
The unarmed civilians of the Xianzhou and countless visitors from afar are under our protection.
Nieuzbrojeni cywile z Xianzhou i niezliczeni goście z daleka są pod naszą ochroną. Pozwólcie, że zapytam was, jako Cloud Knights, czy pozwolimy Borisin zrealizować ich plan?
Let me ask you, as Cloud Knights, will we allow the Borisin to succeed with the...
Nigdy!
Be on your guard!
Bądźcie czujni!
Calling Starskiff Haven.
Zadzwonię do Starskiff Haven.
Have all Cloud Knights be on full alert for Borisin attacks.
Niech wszyscy Cloud Knights będą w pełnej gotowości do ataków Borisin. Fei Xiao, porty Starskiff Haven roją się od wilkopodobnych stworzeń. Poruszają się szybko.
Hold them back! I will be there immediately!
Zatrzymajcie ich! Będę tam natychmiast! Odpalisz takiego speeda, jak miałeś w tej animacji krótkometrażowej na YouTubie? O matko! Dobrze, i tutaj mamy tutorial, jak używać techniki Fei Xiao.
There you are, Fei Xiao.
Tutaj jesteś, Fei Xiao.
Madam Yukong!
Panie Yukong! Po trzydziestu latach znów walczymy ramię w ramię.
After thirty years, we find ourselves fighting side by while since I've let loose.
Minęło trochę czasu, odkąd się rozluźniłam.
Let's get this started.
Zaczynajmy.
Remember, you are still on the Luofu.
Pamiętaj, że nadal jesteś na Luofu.
Try not to go too wild.
Staraj się nie szaleć. Fei Xiao pobawimy się już w następnym odcinku. Lecimy skopać tyłki, wilcze tyłki Borisin tak naprawdę. Ale to już w następnych. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat wszystkiego, co dzisiaj się wydarzyło. Boże, za dużo się tu wydarza, już nawet nie wiem, o co pytać. O, to, o plan Fei Xiao, o to, jak nauczę Yanqinga, o Jiaoqiu, o, o Moze. Nie, napiszcie mi o Moze, że wszedł tam po prostu przez te drzwi i, i se wszedł i go skopali go i wyrzucili. Nie, to jest ikona po prostu. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat tego, co on odwalił. Ja będę wdzięczna za lajki, komentarze i subskrypcje. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa!
Let's save some time.
Aha, myślę, że to będzie jakieś majestatyczne. Eee, a tylko masz jakąś barierę jak Gojo.